Dzisiaj prezentacja nowego modelu słuchawek bezprzewodowych od Huawei i są to FreeBuds Lipstick. Nazwa nie jest przypadkowa, ponieważ FreeBuds Lipstick zostały zaprojektowane na wzór pomadki. Bardzo mi się to podoba, nie widziałam wcześniej takiego etui. Zobaczcie, dostajemy słuchawki zapakowane w pięknym kartonowym pudełku. Nie jest to byle jaki kartonik, ale grube pudełko prezentowe. Podnosimy pokrywkę i dostajemy się do środka zestawu. Przyznacie, że nieźle to wygląda. Nowych słuchawek od Huawei trudno nie zauważyć i przejść obok nich obojętnie. Spójrzcie tylko na to etui czarne ze złotym paskiem. Etui wykonane zostało ze stali nierdzewnej, więc jest nie tylko nietypowe, ale też dosyć ciężkie. Ale po kolei. Podnosimy wypełnienie. Elementy są fajnie dopasowane. I tutaj znajdziemy, musimy złapać za takie wycięcie, za to kółeczko, wyjmujemy i w środku znajdziemy saszetkę z kablem U S B. No, kabel jak kabel, jak wygląda kabel U S B, każdy, każdy wie. Chowamy do pudełka, wszystko ładnie pasuje. No i teraz przejdziemy do sedna, czyli do naszych słuchawek i etui. Etui czarne ze złotym paskiem, na którym widnieje napis firmy. Zarówno etui, jak i słuchawki polerowane są na wysoki połysk, ale brakuje im odporności na pozostawianie śladów palców. Tu pod spodem mamy wejście na kabel ładujący. No zobaczcie, odbijają nam się nasze linie papilarne, ale robią wrażenie. Lakierowana czerń, złote wykończenia, czerwień słuchawek to jest to, co kobiety lubią najbardziej. Nie ma szans, że kiedy zobaczymy je w sklepie, nie odwrócimy głowy. No, zwracają uwagę. Nie tylko wyglądem, ale także też ceną, ponieważ kosztują blisko, uwaga, tysiąc złotych. No niestety, firma zaszalała nie tylko z designem, ale także i z ceną. Zwłaszcza, że ich brzmienie nie jest jakoś specjalnie wybitne. Jest takie normalne, rozrywkowe, z solidnym łupnięciem basu. Jak ktoś lubi zbasowane słuchawki, to pewnie spodoba, spodoba mu się to brzmienie. Te słuchawki mogą się podobać, bo zobaczcie, mamy piękną, głęboką wenecką czerwień z takim srebrnym pierścieniem na dole słuchawki. To wpędza nas w poczucie jakiegoś pewnego luksusu, no a kto nie lubi obcować z, luksu, z luksusem. Aby zobrazować Wam ich wielkość, zobaczcie porównanie z cukierkiem popularnym. Są smukłe, szczupłe, ale dość długie. Etui jest Magnetyczne, w zasadzie nic nie muszę robić, aby słuchawka przylgnęła do etui i zatrzymała się. Zobaczcie, wisi bez udziału rąk. No i fajnie też się automatycznie, magnetycznie wkłada i trafia na swoje miejsce. Słuchawki są śliskie, więc mam z nimi problem trochę podczas treningu, ponieważ wysuwają mi się z uszu. Nie posiadają nakładek, więc nie mam możliwości regulowania wielkości główki, ale może jest to kwestia dłuższego bycia z nimi i znalezienia właściwego ułożenia w uchu. Etui jest także magnetyczne, nie tylko przyciąga słuchawki, ale też spójrzcie, jak fajnie się zamyka. W zasadzie następuje to automatycznie. O, i słuchaweczka y, przykleiła się do etui. Zaraz zobaczymy, y, może uda mi się też drugą y, dokleić do niej. O, i mamy, dobra, dwie słuchawki. No są piękne, ta czerwień jest połyskująca, lakierowana, kobieca. Słuchawki, tak jak wcześniej mówiłam, są smukłe, zgrabne, ładnie to wygląda, ale czy warte są tysiąca złotych, to już musicie ocenić sami. Jeśli zależy Wam na dłuższej recenzji i specyfikacji tych czerwonych piękności, zajrzyjcie do mnie na bloga w w w kropka dziewczyna endorfina kropka p l. W zakładce recenzje znajdziecie teksty dotyczące nie tylko słuchawek, ale też smartwatchy, opasek oraz między innymi głośników, ciekawych z różnego względu, albo z powodu niebanalnego designu, albo niezłego brzmienia. Dziękuję Wam za uwagę, a miło mi będzie, jeśli zostawicie od siebie łapkę w górę.